Widzowie, dzisiaj zagramy w tą grę. Proszę dawajcie dużo słów, dużo łapek w górę. Piszcie dużo pod komentarzami. Dzisiaj zagramy oto w Squid Game.
Ale przecież mieliśmy razem w to.
I ten.
No i
I zaraz nasz kolega.
Ale i ty dołącz. A nie, to ja dołączę. Dobra, widzowie, bo muszę coś to dać.
Coś mi się pomyliło, widzowie, bo miałam dołączyć do mojego kolegi, ale okazało się, że on musi do mnie dołączyć.
A czemu ty grasz w Squid Game? My mieliśmy grać w Squid Game. No dobra, no to ja wchodzę. Jak chcemy grać, to dawaj. No to idziemy grać w Squid Game.
Tu.
Ej, ja jestem tu
Tu, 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 ruszynika, kumazejo,
bardzo O Jezu.
zejo, ja kumaj.
Jezu, Szybko to jest.
Tu. Ja kumaya, pora kumaya, ja, ja, ja. Ale mnie wywaliło! Tu, tu,
O, przeszłem, przejdę to. Jest, przeszłem! Patrz, Dawid, patrz.
No widzę. Zaproś. Zaprosiłem cię.
Ale ja już gram w to.
Aha. Musimy iść. Kumaya, kumaya, da, ora. Tu, tu, noszynika.
Kupuję sprężynkę.
Kumaya, kumaya, kumaya,
Ja widzowie, jakie to szybkie.
kumaya, kumaya,
Ja, Jezu, jakie to było szybkie.
kumaya, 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 ifaboro.
Widzowie?
Ja, to jest trudne, żeby przejść.
No nie, bo teraz to jest właśnie szybkie, a wcześniej było takie wolniejsze. O, no i teraz jest to easy.
Kumajzeyo, kumaya, kumaya, hero, rara, kumaya, kumaya, maze, hipora, kumaya, kumaya, ant. Ej, znów mnie wywaliło. Nie, teraz się szybko.
Nie, nie wolno przecież. O, teraz już robię szybko.
Kumajzeyo, kumajzeyo, kumaya, Ej, znów nas widzowie wywaliło!
Nie wyjść. A mogę być ochroniarzem?
Nie, za Robuxy pewnie.
Nie.
Ej, ty sobie z ochroniarzem. Gdzie się to robi, żeby zostać ochroniarzem?
No bo tam są takie ludziki.
A, tu są te ludziki. To sobie kupię ten, nie chcę szybkość. Ile kosztuje szybkość?
A 10 tysięcy, a ty masz zero nawet, to musisz.
1000.
A nie. Bo ja mam już 30 tysięcy hajsu.
O nie, teraz jest szybko.
Łatwo.
Oj, ale nas wywaliło.
O Jezu.
Ej, co ja nie umiem przejść na drugą stronę?
Ja widzowie, ale co to się wala?
Tu nie da się przejść na drugą stronę, widzowie.
Da się. Da się, Dawid.
Nie, ja oszukuję grę. Idę zagrać w gry nienormalne. Gdzie mnie przeniosło? Przecież ja przechodzę przez ten portal. O! Jestem w innej grze.
No ja idę do ciebie.
O, dla dwóch osób. Idealnie dla nas.
No dawaj, wejdź. O, kokolako.
Maja,
Wygrałem 2000 hajsu. O nie, umrę.
Wygrałem 2000!
No to jest łatwe, Dawid.
Chodźmy teraz na te żółte.
Idę.
A to nas przeniosło tutaj, to nie. Chodźmy znów tu.
No to
To chodźmy teraz na te niebieskie.
na niebieskie?
No.
No to chodź. Ja już jestem. Co to jest za parkour? To jest parkour, to nie jest używać sprint.
Ale parkour jest prosty. Ja jestem bardzo dobry w parkury.
Ja, ale jestem najlepszy. To ci mogę powiedzieć.
A nie mogę naduknąć z podłogi, dobra.
Tak, przecież. Coś znika! A! No, znika.
Dobra. Teraz tu trzeba zrobić 360.
To jest łatwe, 300, tylko, że to znika i to przeszkadza. Tylko, że to 360 jest taka gruba.
Teraz trzeba zrobić 360.
No Dawid! Dobra, przeszliśmy wszystkie 360.
Ej, nie, nie udało mi się zrobić 6.
2000 Angelo.
Ej, zrób mi też 360. Dobra, widzowie.
Widzowie.
Robimy to. Nie. Dobra. Gramy tu. 360.
A nie, bo na twoim tablecie jest takie dziwnie ciężko, to bardzo dużo. Ja nie jestem do tego przyzwyczajony.
Dobra. To
Lub to lub. Ja nie jestem przyzwyczajony do dużych ekranów.
proszę. Ej, nie, no dla nas to jest niemożliwe. Idziemy.
Nie, no to tak.
Nie da się wyjść?
No nie, bo...
To jest... Musimy teraz przejść.
Musisz to Dawid przejść. Bo inaczej nie wyjdzie.
Fabora. Nie. No jestem psu.
Dawid, ale chodźmy zagrać w tą grę, którą mieliśmy w planach. Dołącz do mnie.
Dobra, sorry widzowie, ale na chwilę wyjdziemy.
Bo musimy zagrać w inną grę.
No.
Tu.
I zagramy w taką grę, gdzie ogłaszam, będziemy kopać.
Nie, nie, to się nie kopie, to się też bije.
Tu się bije i kopie. Patryk, ile ma subów?
Nie wiem.
9.
Ale ja to początku miałam 11 i teraz nie wiem. Widzowie?